Cześć, witam Was w kolejnym odcinku To było grane. Dzisiaj dla odmiany zamiast gry, oczywiście gry też będą, opowiem Wam o cyberpunku lub z angielskiego, jak to się mówi, cyberpunku. Cyberpunk został, no ciężko powiedzieć, wymyślony, a za ojca cyberpunka uważa się Williama Gibsona. Napisał on całkiem fajne trzy książki. Czy napisał książek więcej, ale te książki uważa się jako no, taki jakby zaczątek cyberpunka. Jest to Neuromancer, Gra w Zero oraz Mona Lisa Turbo. Jeżeli nie czytaliście tych książek, polecam się zapoznać. Są to naprawdę bardzo fajne pozycje i warto je znać. Ja wiem, że miało być o grach, a wam tutaj truję o książkach, jednakże pamiętajmy, że nie samymi grami człowiek żyje, a i też bym chciał Was zachęcić do czytania jakichś lektur. Drugą książką, którą chciałbym polecić, jest książka Philipa K. Dicka Blade Runner, czyli Łowca Androidów o podtytule Czy androidy marzą o elektrycznych owcach. Tytuł, jeżeli oglądaliście film, no to wiecie, że ten tytuł tak naprawdę jest trochę z dupy i nie ma się on do żadnych wydarzeń, które dzieją się w filmie. A to dlatego, że film Blade Runner na DVD został w bardzo wielu wątków okrojony w stosunku do książki. Dlatego polecam przeczytanie tej książki, polecam zapoznanie się też z filmem z Harrisonem Fordem. Edycji filmów jest parę, są chyba dwie, reżyserska i zwykła. Różnią się właściwie końcówką, ale mają diametralnie w ten sposób inny wydźwięk z całego filmu. Ale polecam też przeczytać tą książkę, naprawdę fajna literatura, chociaż tak jak mówię, jeżeli spodziewacie się dokładnie tego, co zobaczyliście w filmie, nie będzie tak. Książka jest troszkę bardziej, jakby wszystkie wątki są troszkę bardziej rozwinięte. To, co zaliczam jeszcze do cyberpunka, to mam tu parę filmów na DVD, są to anime Akira i dwie części Ghost in the Shell. Nie jestem fanem japońskiej animacji, jednakże udało mi się te filmy w jakiś tam sposób obejrzeć i muszę przyznać, że są to bardzo dobre produkcje. Akira, klasyk, polecam, jeżeli nie widzieliście. No i dwie części Ghost in the Shell. Wiem, że jest jeszcze trzecia, Standalone Complex.
Solid Society. No i są jeszcze dwie serie telewizyjne. Niemniej jednak te dwie części uważam za najlepsze w całej serii. Jest to właściwie dużo tutaj nawiązań do cyberpunka, szczególnie w tej pierwszej części. Doskonała animacja, doskonała fabuła, troszkę też okrojona w stosunku do wersji papierowej, którą też miałem przyjemność przeczytać. Polecam, jeżeli nie widzieliście, polecam zapoznać się. No i dochodzimy do gier. Grą, którą prawdopodobnie najbardziej znacie, jest Deus Ex Human Revolution. Jest to typowa gra cyberpunkowa. Doskonale zrealizowana, z doskonałą fabułą, fajną grafiką i ogólnie świetnym gameplayem. Może pytanie właściwie, odpowiem na pytanie, czym właściwie jest cyberpunk. Cyberpunk to, można powiedzieć, nurt w literaturze, w grach, filmach, który ma swoje jakby pewne zasady, które właściwie każdy gatunek jakiegoś filmu swoje tam zasady ma. Fabuła cyberpunka dzieje się zazwyczaj w mieście przyszłości. Ogólnodostępne są wszczepy dla ludzi, które powodują rozwinięcie niektórych cech, czyli na przykład szybkość, może być to wzrok lub inne tego typu rzeczy. Oczywiście są też wszczepy zamieniające na przykład ręce w karabin bądź wysuwające się brzytwy z paznokci, tego typu rzeczy. Dodatkowo cyberpunk cechuje się dosyć mrocznym klimatem. Zawsze jest jakiś mroczny klimat. Dodatkowo są wielkie korporacje, często rządzone przez Azjatów. Gdzieś tam w tle zazwyczaj mamy jakieś rozruchy, jakąś rewolucję, coś tam się dzieje ciekawego. No i oczywiście miasto, które dzieli się na właściwie ludzi bardzo bogatych i na ludzi bardzo biednych, żyjących na samym dole społeczeństwa. Takie rozwarstwienie społeczne jest w cyberpunku bardzo często dobrze zarysowane. Drugą grą, która wyszła między innymi na PlayStation, na Xboxa i na PC-ta, jest Syndicate, remake Syndicate'a. Niestety nie chcę tutaj o tej grze mówić, ponieważ według mnie ta gra nie była zbyt udana i nie warto o niej wspominać. Zajmiemy się grami cyberpunkowymi z przeszłości. Pierwszą grą, o której Wam opowiem, jest to oczywiście Blade Runner. Blade Runner, który został wyprodukowany przez firmę Westwood, która to też popełniła gry serii Command Conquer. Znajdujące się na czterech płytkach gra nie jest dokładnie przeniesieniem historii z filmu.
Na karty, że tak powiem, komputerowe. Historia, która dzieje się w grze komputerowej, dzieje się troszkę jakby obok, to znaczy Blade Runner filmowy i Blade Runner growy dzieją się jakby różnymi torami, ale w tym samym miejscu i w tym samym czasie, to znaczy grając w grę czasami mamy informację, że był wcześniejszy tam powiedzmy Blade Runner i pytał o kogoś i chodzi tu oczywiście o Deckarda z filmowego Blade Runnera. Bardzo fajnie rozwiązane, o wiele sprytniej to rozwiązane niż jakby historia growa miała być drugą częścią filmu, co jak wiemy nie zawsze się sprawdza i często przynosi mierne skutki. Natomiast takie rozwiązanie jest bardzo fajne, bardzo fajnie się wczuć można w klimat filmu. Dodatkowo w grze na 3D są przeniesione większość lokacji z filmowego Blade Runnera, także idąc po nitce do sznurka musimy przeczytać książkę, obejrzeć film i dopiero sobie zagrać w grę. Także polecam Blade Runner, na pewno świetny tytuł. Dzisiaj dosyć już niespotykany. Można jeszcze czasami na aukcjach chwycić tą grę. Niemniej jednak no, wersja pudełkowa to raczej można powiedzieć rzadkość. Okay. Drugą grą, którą Wam powiem, o której Wam opowiem, to gra Angel Devoid Face of the Enemy. Co ciekawe, mam tą grę w wersji zapakowanej, czyli no, będzie to swego rodzaju unboxing, ponieważ jest ona jeszcze zapakowana w folię. Grę oczywiście przeszedłem, ale to jest jakby moja druga kopia. Spróbujemy ją sobie rozpakować. Angel Devoid to gra z gatunku modnego w latach 90. Gra pochodzi z 95 roku. Gra filmowa, w której mamy sporo filmów z aktorami. Ok, udało mi się to rozpakować. Zobaczmy, co jest w środku, bo nie widziałem jeszcze takiej wersji Angel Devoida. Znaczy nigdy nie widziałem, co jest w środku. Mamy oczywiście eleganckie, tekturowe pudełeczko. Jest to wersja premierowa. Ho, ho, ho. Mamy tutaj jakieś instrukcje. Coś tam jeszcze jest. Angel Devoid troszkę można powiedzieć, że jest podobny do filmu Johna Woo Bez twarzy z Travoltą i z Nicolasem Cage'em.
Ponieważ w grze budzimy się jako policjant z twarzą najbardziej poszukiwanego przestępcy w mieście. I od nas zależy, czy tego przestępcę uda nam się złapać i odzyskać swoją tożsamość, czy też nie. W grze bardzo często się ginie, jednakże nie jest to tytuł zbyt trudny. Zobaczcie go sobie za chwilę, pokażę Wam fragmenty z rozgrywki. Nie jest to tytuł zbyt trudny, który wymaga od nas sporej znajomości, że tak powiem, sporej znajomości schematu rozgrywki. Poruszamy się po filmowym mieście, poruszamy się nie po określonych ścieżkach, nie poruszamy się tak jak w grach FPP. Tytuł fajny, fajny ma klimat, fajnie zrealizowana jest cała gra, jednakże nie jest to, powiedzmy, tytuł z najwyższej półki i gra aktorska no, stoi na dosyć miernym poziomie. Niemniej jednak zobaczycie sobie, że gra się w to całkiem fajnie i jest parę ciekawych pomysłów. Oczywiście nie, oprócz tych gier jest jeszcze sporo innych gier. Ja zdaję sobie sprawę, że nie omówiłem tutaj wszystkich. Pozostałe dwie części Deus Exa, tytuły starsze, które w jakiś sposób też nawiązują do Cyberpunka, czyli na przykład Bloodnet, Hell, Reaper. Ja jestem świadom tych wszystkich tytułów. Wiem, że mogły się znaleźć tutaj w tej części to było grane. Jednakże postanowiłem pokazać te tytuły, ponieważ te tytuły według mnie są no, warte tego, żeby z nimi się zapoznać. O ile Blade Runnera, no to sporo pewnie z Was grało, o tyle w Angel Devoida podejrzewam, że niewielu miało okazję się zapoznać z tym tytułem. Także nie piszcie mi, że nie opisałem tego czy tamtego. Ja wiem, że nie opisałem, wiem, jestem świadom tych gier. Na pewno jeszcze wrócimy sobie do Cyberpunka i jakieś tam gry jeszcze sobie omówimy. Niemniej jednak na razie to powinno starczyć i no, zapraszam teraz do części gameplayowej, o której opowiem troszkę o rozgrywce i zobaczymy, jak te gry sprawują się no, po dosyć sporym okresie czasu od ich wydania. Zapraszam.